Z Ewangelii według świętego Łukasza. Maryja pozostała u niej około 3 miesięcy, a potem wróciła do domu. Kobiety, które czytają ten fragment Ewangelii, nieustannie się dziwią. Z praktycznego punktu widzenia to zachowanie wydaje się być nieusprawiedliwione. Oto Maryja spotyka swoją krewną w 6. miesiącu ciąży, potem towarzyszy jej przez 3 miesiące, a więc w okolicach porodu ją opuszcza. Opuszcza ją w chwili, gdy ta potrzebuje jej najbardziej, kiedy na świat przychodzi małe dzieciątko, trzeba się nim zajmować. I pewnie my też zastanawiamy się, dlaczego tak. Tymczasem jedna z najpiękniejszych interpretacji brzmi w sposób następujący. Maryja znała historię Starego Testamentu. Pamiętała losy Arki Przymierza, która u progu Jerozolimy, na przedmieściach Jerozolimy, oczekiwała przez 3 miesiące na wejście do miasta. Kiedy więc ewangelista Łukasz opisuje Maryję jako tą, która u progu Jerozolimy, na przedmieściach Jerozolimy, czeka przez 3 miesiące, to po to, byśmy zrozumieli, że była ona, że jest ona Arką Przymierza, tą, która zamknęła w sobie chwałę Pańską. Ta Ewangelia nie niesie treści praktycznej, nie przedstawia nam kalendarza życia Maryi, przedstawia nam głębszą prawdę o tym, kim Maryja jest. Ona jest tabernakulum, które zamknęło w sobie Zbawiciela świata. Do zobaczenia jutro.